Siemanko, witam na kanale Sienaprawi. Dzisiaj będzie taka robótka. Mam tutaj wydrukowane zaślepki do Mercedesa C R K, zaślepki do nakładek progowych. Zaślepki są wydrukowane na drukarce trzy D, więc widzimy taką strukturkę w plasticzku. No i pokażę Wam, jak to obrobię, nie? Mam tu papierek dwieście czterdzieści. Szkoda, że nie mam niższej gradacji. I zrobimy, żeby było coś takiego. Coś takiego właśnie. Zrobimy, później będziemy lakierować i zobaczymy, co nam wyjdzie. Zaczynam się, zaczyn, zaczynam szlifować. Zobaczycie, jak to zrobię. Może ktoś podpatrzy pomysł, ponieważ no, drukarki trzy D stały się już tutaj codziennością w różnych branżach. Można drukować co się chce, tylko trzeba zrobić, myślę, że jakiś projekt w jakimś programie, obliczyć, zmierzyć, wymierzyć, zaprogramować, uruchomić drukarkę i drukareczka sama drukuje. Takie właśnie rzeczy różne. Tutaj widzimy, że takie rzeczy są tutaj wypukłe, przekrzywienia, wszystko można drukować. Zobaczymy, jak uda mi się z tego wyjść, żeby wyszlifować. Ogólnie, żeby to ładnie zrobić, ładnie, szybko, zwięźle. Zaczynamy robótkę. Widzimy już, wygładza się ładnie. No szkoda, że nie ma mniejszej gradacji, bo byłoby lepiej. No ale postaram się tą zrobić, chyba że jeszcze zobaczę, bo mam krążki ścierne na maszynę, więc może ich użyję. Oczywiście ręcznie, bo maszyną tutaj mogę, na, mogę narobić szkód.
A jak oczywiście nie uda nam się tutaj na równo zrobić, to można na przykład lekko szpachli użyć, ewentualnie zalać epoksydem, podkładem. Dobra, to wezmę może, może ten, ten krążek wezmę. Jaki tu jest krążek? O, osiemdziesiątkę mam. Zobaczymy tą osiemdziesiąteczką, jak będzie szło. Na pewno będzie lepiej szło. Jasne, że tak. No i zobaczcie, praktycznie tu już jest na gotowo. Tu jeszcze troszkę. Zobaczcie. Tu jeszcze później tym dwieście czterdzieści przejadę i można będzie walić w podkład. No, jest różnica znacząca. No, zobaczcie. Dobra. Robię dalej, działam. Osiemdziesiątką idzie znacznie szybciej. Ja już jestem praktycznie zadowolony z tej, z tego efektu, który uzyskałem. No i zobaczcie. Wyszlifowany. Jeszcze nie, czyli jak widzimy, jest różnica. Jeszcze sobie przelecę tym dwieście czterdzieści, żeby wyrównać. No i zobaczmy, mam wszyst-, wszystkie. Zobaczmy. Wszystko jest już przygotowane. Wystarczy teraz otłuścić i podkładować.
Oczywiście otłuszczacz. Bierzemy sobie podkładzik. Niech to chwilkę jeszcze przeschnie. Niech odparuje. Pierwsza warstwa schnie. Myślę, że przynajmniej trzy warstwy dam, żeby ładnie wyprowadzić materiał gładziutko, żeby było. Widzimy się w kolejnym wejściu. Druga warstwa. Może troszkę nadleję. O. Bardzo ładnie to wygląda już. Myślę, że jeszcze jedna warstwa i będzie elegancko. Poszła trzecia warstwa. Na dzisiaj kończę, bo już trochę się ściemnia. Jutro dalsza część programu. Ten jest najładniejszy. Ten jest drugi najładniejszy. Tutaj lekkie trzy kropki widać. Ale już nie będę robił. Tutaj troszkę może troszkę bardziej widać. Może jeszcze mógłbym zalać to podkładem, ale to tylko zaślepki, więc nie ma co, nie ma co się spuszczać za bardzo, żeby nie było za dobrze. Ale jak ktoś by chciał lepiej zrobić, to zawsze można. Dobra, ja tutaj sobie tako, takiego babola jednego i drugiego wyszlifuję i będę lakierował tutaj już na właściwy kolor. Więc szlifowanko jeszcze tutaj w tych miejscach i malowanie.
I to była trzecia, ostatnia warstwa bazy. Wyschnie, później bezbarwny. No i finito. Zobaczycie efekcik. Moim zdaniem bardzo, bardzo łatwo obrabia się ten wydrukowany materiał na drukarce trzy D. Ale podsumuję to, jak już skończę robótkę. Pora na bezbarwny, czyli klar. Warstwa numer dwa bezbarwnego. No i dobra. Jutro pokażę, jak wyszła robótka. A tymczasem zobaczę, zobaczcie. A tymczasem zobaczcie, jak teraz to wygląda.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah. No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I, now I'm thinking I might have caught the June.
Może nie są idealnie zrobione, ale jako tutaj zaślepki do nakładek progowych idealnie się sprawdzą. Właśnie, no ciężko obrobić nie jest tego wydruku z drukarki trzy D. Jakby się lepiej przyłożył, no tu jest ewidentnie widać, o co chodzi. To by naprawdę było równiutko. No i dobra, to by było na tyle w tym filmie. Pozdrawiam, siemanko.